Witajcie, drodzy widzowie, arykot265, zapraszam Was na spotkanie, które już dzisiaj o godzinie 17:30. Pierwszy mecz właśnie leci mi też w tle, ale wyciszyłem komentarz z tego względu, że chcę tu Wam coś puścić, bo gram jako Lech Poznań, więc trzeba będzie, jako gospodarz Lech Poznań, więc trzeba będzie puścić hymn Lecha Poznań. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania 17:30. Lech kontra Śląsk Wrocław. Więc zaczynamy bez zbędnego przedłużenia. Dobra, start i tutaj też start.
Witamy piłkarze już na boisku i przed nami 90 minut prawdziwych emocji. Dzisiejszy mecz będzie dla Państwa komentował Dariusz Szpakowski, a razem ze mną jest Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Lech Poznań zmierzy się ze Śląskiem Wrocław.
Atmosfera na stadionie bardzo na pewno znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czy zaszokuje rywala. Obyśmy mieli tu emocji.
Spójrzmy na dzisiejsze ustawienie Lecha Poznań. Drużyna wyjdzie na boisko w ustawieniu, które można chyba tak określić. 4-4-1-1, bo jeden z napastników jest cofnięty.
Tak, zazwyczaj tę funkcję pełni nieco lepszy technicznie z dwójki napastników, bo on również odpowiedzialny jest za rozegranie.
Dobra, starty.
Śląsk Wrocław zagra dzisiaj w ustawieniu widocznym teraz na Państwa ekranach. Trener wybrał dla nich agresywny wariant układu 3-4-3.
I druga linia ustawiona raczej jako wsparcie ataku niż obrony, składającej się tylko z trójki zawodników. Tutaj trzeba szybko przerywać ataki rywala, bo kontry mogą być zabójcze.
Technologię Goal Line, która zakorzeniła się już w piłce, po raz pierwszy w historii zastosowano w Mistrzostwach Świata w Brazylii w 2014 roku.
Na każdym boisku rozmieszczono 14 specjalnych kamer, które dokładnie pokazują, czy piłka przekroczyła linię, o czym sędzia główny jest informowany przez słuchawkę.
Fantastyczna atmosfera. Słyszą Państwo kapitalny doping. Piłkarze Lecha rozpoczęli spotkanie. Skutecznie odebrał piłkę, ale wybił ją w aut.
Kuźwa.
Styl gry drużyny gości bywa opisywany jako nudny, zbyt zachowawczy, czasem nawet antysportowy, ale przecież wszystko odbywa się w granicach zasad.
Prawda, nikt nigdzie nie powiedział, że trzeba non-stop atakować.
Robert Pich! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
No. Panie sędzio, bo się pogniewamy.
Idzie do przodu. Minimalnie obok bramki. Dobry atak flanką. Świetne teraz zagranie. Czy będzie prowadzenie?
Oby tak było w rzeczywistości.
I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Prowadzenie Lecha Poznań. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
A ty dziadu.
Robert Pich zostawili mu miejsce na skrzydle. Ależ się przedarł, no! No, groźnie, pachnie bramką. Mączyński. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Wysoki pressing się opłacił.
No panie, zagranie ręką, co pan tu?
Wojciech Gola. Jest szansa na groźną akcję. No może teraz. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra w kontrataku.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec.
Długo prowadzi piłkę przy nodze. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Zagrywa w okolice 9 metra.
Jaki jest?
Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Będzie kolejny rzut rożny.
Jaki, no nie odbiło się ode mnie, tylko kuźwa od jego, kuźna, no nie ma tak.
Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Muszą spróbować jeszcze raz, z tego już nic nie będzie.
Kolejorz nieczęsto ma dziś piłkę przy nodze, a mimo to wynik jest więcej.
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. I jest bramka.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
I teraz strata. Strata i przy piłce rywale. Spójrzmy na to podanie. Ma piłkę, co teraz zrobi? Mocno i bardzo źle.
Cóż, to nie mogło wpaść. Fatalnie przymierzył, o ile w ogóle mierzył.
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Bartłomiej Pawłowski. Znakomita sytuacja! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Lech w ofensywie.
Kuźwa.
Zespół traci piłkę. Szansa na dośrodkowanie. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Koniec pierwszej połowy, w której bramki...
Dobra. Jedziemy.
Sędzia rozpoczął drugą połowę tego bardzo jednostronnego spektaklu. Przeciął to podanie.
Trochę się zbliżył do pola karnego.
No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno.
Robert Pich. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Nie, 1-3.
Mączyński. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Jest okazja! Ach, przestrzelił! No ale tak bywa, kiedy strzela się na siłę.
Przy takim strzale z tej odległości trudno utrzymać piłkę nisko. Powinien uderzyć bardziej technicznie.
Sobiech. Świetny odbiór. Oddają piłkę rywalom. Krzysztof Mączyński. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Może teraz jest okazja. Ależ ma refleks, bardzo dobre zachowanie bramkarza w sytuacji sam na sam i wystraszył się napastnika.
To raczej napastnik sam się przestraszył. Moment zawahania i było po sprawie.
Bartłomiej Pawłowski. Piłkarze Lecha za moment z autu. Drybluje w stronę bramki. Z tej pozycji może uderzyć. Tak, tak, proszę Państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy!
Żeby tak, tak.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
4-0 skomentuję to krótko. Jeden zespół gra, drugi niemal stoi na boisku.
Bartłomiej Pawłowski.
Stracili piłkę. Górą teraz ładnie.
Próbują ataku bokiem boiska. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. Pozostało już zaledwie 15 minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Świetnie blokuje ten groźny strzał. I bramkarz górą. Ładnie rozwija się ta akcja. Z autu rozpocznie Lech Poznań.
A więc mamy zmianę. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Bartłomiej Pawłowski.
Do końca meczu już tylko 7 minut.
Strata w ataku. Atakuje Lech.
Może uderzać na bramkę. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Gol Lech Poznań! Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze. Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze. Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Sobota.
Wspaniały odbiór, mają szansę zaskoczyć rywali. Nieudana akcja.
No, mogą teraz skarcić rywali.
Sobiech.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarze.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie.
Do usłyszenia, trzymajcie się, pa, hej!
Wygrywają wysoko.